A więc siema, ja jestem Szymek e, i jakoś rok temu nagrałem poradnik odnośnie tego, jak pobrać G T A San Andreas ze spolszczeniem. No i poradnik całkiem spoko się przyjął, ale wiele osób pyta mnie, em, co zrobić, gdy wbijają sobie do gry normalnie po całej instalacji, e, i nie działa im myszka. Nie mogą się ani obracać, ani nie mogą sobie nic wybrać właśnie myszką. E, I jak sobie z tym poradzić, jak to, e, po prostu naprawić. Ogólnie myślałem, że sobie większość z was poradzi raczej sama, e, ale coraz więcej niestety przychodzi takich komentarzy, że właśnie nie działa, e, to znaczy nie działa, no nie działa po prostu myszka, tak? E, więc stwierdziłem, że nagram właśnie, e, ten poradnik jako takie dopełnienie tematu i pokażę wam, jak sobie poradzić z tą niedziałającą myszką. E, generalnie po prostu jak to zwalczyć. Em, no więc tak, załóżmy, że ja tutaj mam G T A odpalone, e, i załóżmy, że po włączeniu nie działa wam myszka. E, nie wiem dlaczego mi od czasu do czasu też nie działa, ale w tym przypadku akurat działa, więc, e, nie pokażę wam tego w praktyce. Generalnie nie będziecie mogli nic tutaj kliknąć. Po prostu, e, będziecie mogli sobie najeżdżać, ale nie będzie dało się kliknąć po prostu lewym przyciskiem zwyczajnie, bo nic się nie będzie działo. Em, I jak sobie z tym poradzić, jak to zwalczyć? Em, no więc wchodzicie sobie w menedżer zadań, odpalacie go sobie, e, na przykład tak jak ja teraz, bo tam jest parę sposobów, żeby go włączyć. No i, e, jest G T A, e, San Andreas, tak? Tu są wszystkie generalnie aplikacje, jakie tam działają w tle i jakie działają, e, w ogóle. Więc, e, klikacie sobie prawym na G T A i przejść do szczegółów. Mm, no i przerzuca was do tej zakładki tutaj, e, szczegóły. Także klikacie prawym, e, i ustaw koligację. No i teraz otwiera wam się takie okno. E, najprawdopodobniej macie zaznaczone wszystkie procesory, więc to odznaczacie i zaznaczacie sobie na przykład procesor C P U trzy. Przynajmniej ja tak zawsze robię i to działa. Więc ok. E, nast-, następnie to zamykacie i problem powinien ustać. Także rozwiązanie jest bardzo proste. E, I powinno wam wszystko działać. No ja wam niestety nie pokażę, co się dzieje, jak, e, jak wam myszka nie działa, ale po prostu nie możecie klikać, tak? <laughs> Najzwyczajniej w świecie. E, także wiecie. E, no i co? Em, przy okazji, gdybyście mogli, to, e, zostawcie właśnie łapeczkę, komentarzyk. Jak ktoś chce zostać na dłużej, to też suba. E, no i to w sumie wszystko, więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, siemanko.